Co się stanie w wyścigu między dziewięćset jedenaście G T trzy R S a Mercedesem A M G G T R?
What will happen in a drag race between a Porsche nine eleven G T three R S and a Mercedes A M G G T R? Well, we're gonna find out by racing them over the standing quarter mile.
Dowiemy się tego, ścigając się na ćwierć mili.
I'm Matt Watson, and you're watching CarWow.
Ja to Matt Watson, a to jest carwow. G T trzy R S to czterolitrowy wolnossący silnik flat six, pięćset dwadzieścia pięć koni, czterysta sześćdziesiąt pięć niutonometrów, napęd na tył, siedmiobiegowy automat z podwójnym sprzęgłem i procedurą startu.
Porsche nine eleven G T three R S has a four litre naturally aspirated flat six with five hundred and twenty-five horsepower and four hundred and sixty-five newton meters of torque. Drives the rear wheels via a seven-speed dual clutch automatic gearbox with launch control. The car weighs one thousand four hundred and fifty kilograms and costs from one hundred and ninety-three thousand pounds.
Waży tysiąc czterysta pięćdziesiąt kilo. Ceny od stu dziewięćdziesięciu trzech tysięcy funtów.
The Mercedes A M G G T R has a four litre twin turbo V eight with five hundred and eighty-five horsepower and seven hundred newton meters of torque.
A M G G T R to czterolitrowy silnik V osiem, podwójne turbo, pięćset osiemdziesiąt pięć koni, siedemset niutonometrów, napęd na tył, siedmiobiegowa automatyczna skrzynia z procedurą startu, tysiąc pięćset pięćdziesiąt pięć kilo.
Drives the rear wheels via a seven-speed automatic gearbox with launch control. The car weighs one thousand five hundred and fifty-five kilograms and costs from one hundred and fifty-six thousand pounds in two thousand and twenty-two.
W dwa tysiące dwudziestym drugim to kosztowało sto pięćdziesiąt sześć tysięcy funtów. I to będzie interesujące.
This is gonna be interesting.
Wynik tego wyścigu może zależeć od umiejscowienia silnika.
And the result of this drag race could just be determined by the location.
Ten ma mniejszą moc i znacznie mniejszy moment obrotowy, ale silnik jest nad tylnymi kołami i to zapewnia przyczepność.
This has less power and a lot less torque than that. Is over the rear wheels, pushing down, providing traction.
I o to chodzi w dziewięćset jedenastkach.
That's what nine elevens are all about.
Za to ten może być ryzykowny, ale mamy kierowcę, który sobie z nim poradzi.
That could get a little bit hairy, but we've got the man behind the wheel who can cope with that. Sam, how you doing?
Sam, jak się masz?
Hello, Hello. How are we doing?
Cześć! U mnie w porządku, jesteś przyzwyczajony do A M G G T, prawda?
I'm okay. What about you? You're used to being in a Mercedes A M G G T, aren't you?
Jeździłeś nim w wyścigach. Tak, ścigałem się wersjami G T cztery i G T trzy.
Yeah, I raced the G T four and G T three version of this car, so I love it.
Bardzo lubię to auto.
So I was just saying, like, your issue is gonna be traction.
Powiedziałem tylko, że będziesz miał problem z przyczepnością.
I shouldn't have so much traction issues.
Ja nie powinienem. Będę miał natomiast problemy z mocą i momentem obrotowym.
I will have power and torque issues. So I need to jump on the on the start you.
Więc muszę wystrzelić od razu.
I need to get ahead of you <laughs> at the start of this.
Mam na myśli, że muszę cię wyprzedzić. Nie podniecajmy się jednak zbytnio.
And hopefully that'll be enough to keep ahead of you.
Miejmy nadzieję, że to wystarczy, aby utrzymać przewagę.
If we leave at the same time, if I have too much wheel spin, it's gonna be game over for me, isn't it?
Jeżeli wystartujemy w tym samym czasie, jeżeli koła będą zbytnio się ślizgać, to będzie dla mnie koniec.
Yeah, that's exactly right.
Dokładnie.
This has got a really clever T C system, so you can dial it in well.
Ten samochód ma naprawdę sprytny system, można go dostosować.
So after the first run, I'll be able to see what we can do with some adjustments, hopefully.
Po pierwszym przejeździe będę mógł zobaczyć, co da się zrobić po kilku zmianach.
But if I can just stay with you, I think this will pull past with a bit more power.
Ale jeżeli uda mi się trzymać z tobą, myślę, że z nieco większą mocą uda mi się wyprzedzić.
So I've got the same kind of thing. I've got my stability and dynamic, and I've got my traction at level three, so it'll give me some slip, but not too much.
Mam podobne rzeczy. Ustawiam tu sobie wszystko po swojemu.
And I'll see how that plays out.
Będę miał trochę poślizgu, ale nie za dużo, zobaczymy jak będzie.
So we're gonna be twiddling with our knobs, aren't we, throughout this racing?
No i teraz sobie trochę pokręcimy.
Much knob twiddling, as always.
Jak zawsze dużo kręcenia pokrętłami.
Right, before we get into that though, should we do the old sound check?
Zanim jednak przejdziemy do wyścigu, zróbmy próbę brzmienia.
There's no point, I've won.
Nie ma sensu, wygrałem.
No. Actually, let's do the old.
Dear, oh dear.
Ojej, niekoniecznie wygrałeś.
You haven't necessarily won. No. Yeah, you won.
No dobra, wygrałeś.
God, this is one of my favourite sounding engines, but really, that is tuned though, to be fair.
To jest jeden z najlepszych dźwięków silnika, ale szczerze mówiąc on naprawdę jest dobrze dostrojony.
Don't care, sounds better.
Nieważne, brzmi lepiej.
Pops and bangs, and it's louder, and it's a V eight, so whatever, I win.
Jest głośniejszy i to V osiem, wygrałem. W komentarzach zdecydujcie, które brzmi lepiej.
You decide in the comments which sounds better, this Porsche flat six, naturally aspirated, or that V eight.
Porsche z jego sześcioma cylindrami czy V osiem, ale też na podstawie odgłosów w czasie jazdy, dobra?
But not just from that, when they're driving, have a listen after the race, it's okay.
Posłuchajcie wyścigi.
Oh!
To jest dobre.
It's a good one.
Oh, it's close, he's reeling me in.
Jest blisko, dogania mnie.
Come on, baby.
Dawaj, kochanie. Koła trochę buksowały i podjechałem w twoją stronę, ale potem wszystko było w porządku.
I had quite a bit of wheel spin and it went towards you, um, but then it was all fine.
Yeah, this had a bit of wheel spin.
Tak, koła trochę się zakręciły.
Not enough. It was held back by its T C, so we can reduce that a little bit.
Ale nie było idealnie. Hamowała mnie kontrola trakcji.
That was pretty good, though.
Okay, Sam, let's do best two out of three, okay?
Ale było nieźle. Sam dajmy z siebie wszystko. Dwa z trzech, dobra?
one nil to me.
Jeden zero dla mnie.
All right, perfect.
Okej.
Oh, it's race on.
Jeszcze raz.
Come on! Oh!
Is he coming back? He's coming.
Wraca?
Come on, Porsche.
Wraca! Dawaj, Porsche!
Come on, Merc!
Dawaj, kochanie!
Nah, we got it. Oh!
Come on, baby!
Gratuluję startu.
Congratulations on the launch. You did a good job.
Dobra robota. To trochę dziwne.
And kind of weird, it looked like you were reeling me in and then you weren't, and then you were again towards the end.
Wyglądało, jakbyś był naprawdę zły, a potem już nie.
Formal protest, a quarter mile's too short.
Formalny protest. Ćwierć mili to za mało.
Blah, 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 blah. <laughs> Anyway, let's do a thing.
Dobra, zróbmy to. Co dokładnie się stało?
So then what exactly happened?
Porsche wygrało, pokonując ćwierć mili w jedenaście i siedem dziesiątych sekundy.
Well, Porsche won. It completed the standing quarter mile in eleven point seven seconds.
Mercedesowi zajęło to jedenaście i dziewić.
Mercedes took eleven point nine seconds. Right, what we're gonna do now, just to make this a bit fairer for old Sam, is to do a rolling race.
Aby było trochę sprawiedliwiej dla Sama, zorganizujemy start lotny. I będziemy ścigali się na ćwierć mili i pół mili.
But we're gonna roll in quarter mile and race over the half mile in first gear around twenty kilometers an hour.
Zaczniemy od jedynki. Około dwudziestu kilometrów na godzinę.
We're gonna be counting to the start.
Kiedy ręce opadną, ruszamy i zobaczymy, co się stanie.
When the hands go down, we're gonna go and we'll see what happens.
Ten samochód świetnie sobie radzi przy starcie.
This does excel on the launch. What will happen now though, when I don't have that benefit?
Co jednak się stanie teraz, kiedy nie będę miał tej przewagi?
Before we go any further, I've actually found a good deal on a car that's good at drag racing through CarWow.
Zanim przejdziemy dalej, znalazłem niezłą ofertę na samochód, który świetnie się sprawdza w wyścigach.
If you want to find out what that car is and the offer, click on the pop-out banner up there or scan the Q R code on screen now to find out what it is.
Sprawdźcie przez kod Q R.
If not, stay here for this epic rolling race.
Albo zostań tu na epicki start lotny.
What? Will he come back over the half?
Czy on wróci po połówce?
It's gonna kick in again.
Znowu przyspiesza.
No.
Nie, został w tyle.
He died.
Ah.
You gave up.
Poddał się?
What happened?
Co się stało?
Formal protest, this car had a speed limiter I didn't know about.
Protest. Ten samochód miał ogranicznik prędkości, nie wiedziałem o nim.
Okay, so what happened?
Co się stało?
It hit the speed limiter that I didn't know about.
Dobiłem do limitu. Nie wiedziałem o nim.
Can you turn it off?
Możesz to wyłączyć?
I mean, I can, yeah, I pushed the button to turn it off, so hopefully that's off.
Chyba mogę. Nacisnąłem przycisk, żeby go wyłączyć, więc chyba jest wyłączony.
What happened with your start there? I thought you'd hammer me off the start.
Co się stało z twoim startem? Myślałem, że mnie wyprzedzisz.
Yeah, this has got lots of power and it just lit up through about nineteen gears.
Ten samochód ma dużą moc i dziewiętnaście biegów.
Right, now we're going to have a rolling race, third gear from about eighty kilometres an hour.
Teraz start lotny. Trzeci bieg od osiemdziesięciu kilometrów na godzinę.
We're gonna see what happens.
Zobaczymy, co się stanie.
Three, two, one, go. Whoa, there you go.
Proszę bardzo.
<laughs>
There you go.
Proszę bardzo.
Look at that.
Oh no, limiter, no, don't do it!
Ale to idzie. O nie, limit! No nie rób tego!
Don't do it! No!
That's torque for you.
Odpalił mu się limit.
And that's his speed limiter.
Dzięki temu wyprzedzę go na pół mili.
<laughs>
I'm gonna beat him to the <laughs> half mile because of it. Well, I certainly saw the effect of your speed limiter then, Sam.
Cóż, widziałem efekt działania twojego limitu. Dobiłem do niego.
I did hit my speed limiter. Give me one more go.
Daj mi jeszcze jedną szansę.
I think I might have a way to fix this.
Chyba wiem, jak to naprawić.
Let's do a roll in in first gear again then.
Zróbmy jeszcze jedną próbę. Znowu od jedynki.
This is so much quicker to pick up.
Przyspiesza znacznie szybciej. Już nadjeżdża.
Oh, it's coming now. Come on, beat to the blooming quarter mile.
Dawaj go na ćwierć mili.
<laughs> Come on! Yes!
This actually stuttered.
Zostałem w tyle.
<laughs>
Ah, oh, that was the weirdest thing.
To było dziwne. To auto naprawdę się zacięło.
So this actually stuttered just, and that's when he suddenly came past me.
I wtedy nagle nadjechałeś i wyprzedziłeś mnie. Tak, wyprzedziłem cię z impetem.
Yeah, it stuttered. This stormed past you.
Nie przejmuj się tym.
Don't mind your stutter.
Wygrałbyś na pół mili bez problemu.
Now, you'd have won to the half mile, no problem. But the quarter mile, I don't know, it was just as well I was getting to the quarter mile.
Ale ćwierć mili? Nie wiem. To było właśnie wtedy, gdy zbliżałem się do ćwierci mili i wtedy miałem problem.
And that,
Just nothing. I destroyed you.
Nieważne, zniszczyłem cię, to auto nie jest tak dobre na jedynce.
And that's not as good in first. It's got a delay in first.
Na dwójce przy osiemdziesięciu czy trójce przy osiemdziesięciu jesteś skończony.
Second gear at eighty, or third gear at eighty, you're done.
we've done that, and I was done.
Robiliśmy to już i nie byłem.
<laughs> So there's no point.
Nie ma sensu. Ale ja dobiłem do limitu, więc to ograniczyło twoją porażkę.
Yeah, but I hit the limiter, so it limited your doneness.
Do you reckon you could have Me for one more drag race.
Chcesz mnie pokonać jeszcze raz?
Uh, potentially.
Potencjalnie.
I mean, yeah, I mean, the tires are warm now.
To znaczy tak, opony są teraz rozgrzane, mam dobre opony Michelin.
I'm on nice Michelins. Could do it.
You wanna do a drag race?
Chcesz się ścigać?
Winner takes all.
Zwycięzca wygrywa wszystko.
I would love to do a drag race, winner takes all.
Bardzo chętnie.
Okay then, Sam.
Dobra, Sam, zwycięzca bierze wszystko na ćwierć mili.
Winner takes all over the quarter mile.
Myślę, że na pół mili miałbyś nade mną przewagę, ale zobaczymy.
Uh, I think you might have me on half mile. <laughs> But let's see by how much.
Oh, it's on like Donkey Kong, my friend.
To będzie jak w Donkey Kong. Co to znaczy?
What does that mean? I don't know.
Nie wiem.
It's got me off the line.
Pokonał mnie na starcie.
Come on, baby.
Dalej, kochanie.
I'm absolutely buggered.
Co tu się dzieje?
Come on! Come on, yes!
Oh no! How did he do
Jak on to zrobił?
that? <laughs> This is the half.
No i mamy pół mili.
Winner takes all, and you the winner <laughs> over a quarter mile and a half mile.
Zwycięzca bierze wszystko, a ty wygrałeś. Na ćwierć mili i pół mili. O mój Boże.
Oh my God. Right, now we can have a brake test from one hundred and sixty kilometers an hour.
Teraz będziemy mieli test hamulców od stu sześćdziesięciu kilometrów na godzinę.
When we reach the line, follow emergency stop, car that stops at the shortest distance wins.
Kiedy dojedziemy do linii, pełne zatrzymanie. Samochód, który zatrzyma się najszybciej, wygrywa.
If you'd rather watch another drag race with some G T cars, click on the pop-out banner up there, or follow the link in the description of this video, or scan the Q R code, whatever, do you know what I mean?
Jeżeli wolisz inny wyścig, skorzystaj z kodu Q R.
Formal protest, I've got a really long bonnet.
Protest, mam naprawdę długą maskę.
Yes.
Tak.
<laughs> I actually think my arse is slightly further back than yours.
Właściwie wydaje mi się, że mój tyłek jest nieco dalej niż twój.
It always is.
Zawsze tak jest.
<laughs> Baboon Watson.
Duży tyłek Watsona.
That's a win to the Porsche, isn't it?
Zwycięża Porsche, co? Jestem zaskoczony, jak dobrze sobie to
But I'm surprised at how well that did.
Yeah, but I think this did well in as much as it stayed that close to the Porsche.
poradziło jednak. Tak, ale myślę, że to naprawdę wypadło dobrze, bo było blisko Porsche.
You just won't let me, you just won that quarter mile, half mile blooming drag race.
Właśnie wygrałeś ćwierć mili, pół mili. Daj mi coś.
Just let me have something.
Tak, krótszy samochód wygrał.
Yeah, the shorter car won.
Okay, listen, thank you very much to the owners for lending us their cars.
Dobra, słuchajcie, jestem bardzo wdzięczny właścicielom za użyczenie nam swoich samochodów.
Really, really appreciate it.
Naprawdę doceniamy to.
Thank you to Supercars Majalis for sorting us out, and Al Ain City Municipality and the Tilal Swaihan Drag Race Strip for letting us come play today.
Dzięki Supercars Miles za zorganizowanie tego wszystkiego. Władzom miasta Al Ain i torowi wyścigowemu za umożliwienie nam zabawy.
Now, if you want to compare these cars quarter mile time to everything else we've done, drag race versus.
Jeżeli chcecie porównać czasy tych samochodów, wejdźcie na stronę carwow, tam są wszystkie nasze auta, którymi się ścigaliśmy. Dzięki.
Thanks for watching. I'll see you next time.